I cześć, siemano, z tej strony Tomek, dzisiaj witam was po raz kolejny na stronie G four Skins. Yy, mamy dzisiaj troszkę mniej, ale spróbujemy sobie zrobić z tego jakąś ciekawą e, batelkę. Może tym razem akurat nam wreszcie coś odda. E, na początku jeszcze sobie te jajeczka zmienimy na jakiegoś skina. Okej, nic ciekawego. E, więc sobie to sprzedamy. I dwadzieścia pięć i zrobimy sobie jakąś dłuższą bitewkę mm, dzisiaj z tego. Myślę, że te tańsze e, po prostu skrzynki powrzucamy sobie tutaj. E, I zobaczymy, czy któraś nam da jakiegoś, powiedzmy, nawet nie mówię o top skinie, bo, bo nawet o tym nie marzę, ale <laughs> jakiś po prostu e, proficik, e, czy z tego wyciągniemy. Mm, myślę, że jeszcze można tą i tą dorzucić i dwie takie starczy. Starczy, elegancko. Dobra. Robimy sobie bitewkę dzisiaj na trzech graczy i zobaczymy, czy po prostu wreszcie, wreszcie, pierwszy raz w historii, nie, drugi, bo raz już wygraliśmy fajną bitewkę na G cztery, ale no to na dziesięć, na dziesięć filmów, czy tam osiem, dalej nie jest zbyt dużo. E, zobaczymy, czy się nam uda, uda po prostu wygrać. dwadzieścia pięć dolków, nikt nie dołącza. E, dobra, myślę, że... O, jest mister Carrot. E, nie wiem, czy puszczać boty, chyba puszczę, chociaż dobra, poczekajmy jeszcze chwilę. Jeżeli przez ten czas nikt nie, nie dołączy, no to wtedy już zawołamy te boty. Dobra, nieważne. Wołam bota. dziesięć sekund i zobaczymy, czy się uda. No, no ja najbardziej liczę, no wiadomo, na, na te dziesięć procent U S P, żeby tam nam coś dropnęło. I zobaczmy, czy się wreszcie uda jakiś solidny proficik zrobić na, na G four Skinsie. Okej, okay, to nie, to jest słabe. Dobra, tylko... Aha, on też, dobra. Czyli tylko ja tutaj nie dropnąłem na... Ej, ten bizon jest dobry? Nie? Nie jest, dobra, myślałem już. Ale w ogóle nie znam tego skina. To dla nas? Dla niego, okej. No, mister Carrot tutaj ładnie leci. Znowu do niego? Wow, to ta w ogóle nie oddało nikomu. Come on. Też bym coś chciał. <laughs> Też nie dla nas, też dla Chada. Ojeju, dobra. Też dla niego. pięć, pięć trzydzieści skina. Okej. I cały czas trafia, cały czas trafia bot Chad. Dobra, to już, to już będzie ciężko odwrócić, chociaż Flux. Okej. Okej, Flux trochę nam daje jeszcze nadziei, ale oczywiście teraz nadzieję nam zabrało. Więc zobaczmy. Czy gadżet? Ok, oczywiście nie dla nas. No, za osiem dolków. Zajebiście. M P dziewięć, come on. Okej. Ej, dobra, chyba jesteśmy na prowadzeniu, not sure, ale... Ale chyba tak.
Come on. No nie, czemu mu dało? Nie, wygralibyśmy. Wygralibyśmy, gdyby nie ten jeden U S P Cortex. O nie. A tym razem, tak jak zwykle, przegrywamy po jednej bitwie. No po prostu... <laughs> Dobra, to jest tragedia. Ten odcinek trwa niecałe cztery minuty. A ja już nawet nie mam co tutaj otworzyć. Zrobimy sobie coś typu jeden procent chyba. <laughs> Yy, coś za piątkę sobie tutaj. Ile to wyjdzie? To wyjdzie w ogóle... Dobra, to wyjdzie trzy procent. trzy procent <laughs> mamy na skina za piątkę i dziewięćdziesiąt siedem na skina za dwanaście centów. <laughs> Zobaczmy, co tutaj. No, to się musiało stać. To się musiało stać. Słuchajcie, kolejny odcinek na wielki minus. Nie wiem, mam nadzieję, że wreszcie odczarujemy trochę G cztery i, i zaczniemy coś, coś wygrywać, bo, bo to jest niesamowite, że nie umiemy wygrać jednej bitwy. No nic, pamiętajcie o tym, żeby zostawić lajka, subskrypcję i komentarz. E, w tym komentarzu też pa-, możecie dzisiaj napisać, jaki jest wasz ulubiony skin, e, właśnie do U S P A, który nam, e, dzisiaj, e, no tą bitewkę niestety, ale przegrał. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku i cześć.